Dzień dobry, tutaj Koza Syryjska i dziś zagramy w Dying Light dwa.
Anderson, talk to me.
Like what?
Like, uh, why did you join the P Ks?
I had a little sister, Olivia. One day she disappeared.
O kurwa.
She and her friend. One minute they were there and then we just couldn't find them. Never found the bodies or anything. She was seven at the time. I was fourteen. Soon I heard rumors about the G R E abducting kids for tests. And the army covering it up. So, as soon as I could, I enlisted with the P K. Because they hated the army and the G R E just as I did. And that's that. Okay, Aiden, listen to me. Each exit has an emergency power supply. Look for the backup generators. And hurry. I don't think I have much time.
Okay.
Okej. Musimy się trochę pospieszyć, ale też jednocześnie chciałbym pomijać trochę tych nieboszczaków. Tak przy okazji. Dobra, opuszczony sklep. No, niektóre sklepy będą działać tylko nocą. Ui, ja. Ui, dobra. Dobra, to tutaj.
Anderson, talk to me.
O.
Uh, just hurry up.
I'm doing my best. Hold on.
O, o. Zabezpiecz okolice, uruchom agregaty. No chyba se żarty, o nie. No nie, jeszcze se te wielka chy... Aha. Nie można użyć, aps. O. To było skopniaki. O, dobra, ten był unik. No, ten jest już mi się już szkodza. Dobra, grubasek chodzi.
Mhm. Jeszcze zostały nam tu dwóch e, gogusiów. No tak, nie mogę, bo muszę dwóch gogusiów tutaj za... Dobra. Dziękuję, że grzecznie na mnie poczekaliście. Czy na to włączyć? A, fuck. O. No, z drugiej strony. No chyba joking me. No dobra, musimy iść na drugą stronę. O! O, widzę, że nie dają mi spokoju zombiaczki. Że aż niektóre się to spinają. Okej. No już mamy drugi. O! Okej. Okay. Czy ja właśnie byłam świadkiem tego, że wysadziłam naukowca? Okej.
No nie. Pusty. No teraz to już te, te, te gostki ja już. No fajnie. O! No pokonać tych gostków. Dziękuję, że na mnie poczekaliście się. Aha. Znowu zabezpiecz okolice. Dobra, mamy punkt walki. Mhm. Okej, już jestem. No, zabezpiecz okolice. Z tymi draniami. Jeszcze. Dobra. I ja. No jak to było z tym kopniakiem, to tak miało być. A, tak. Jeszcze te... Właśnie, zostały nam te typy. Hmm, do tutaj... A, zaraz, zaraz. Ja mi to. Hmm. Ła! No do... No właśnie, zaraz muszę zrobić wytwarzanie tego, o. Zabrakło rumianku, no. No jakby tu ich tutaj ubić? No dobra.
O! No dobra. Muszę ich ubić. To jest nie no, bo mi nie zakończy. Mhm. Aba, wybuchniesz. Chyba mam nadzieję, wybuchaj, żeż! Okej. Juhu, frajerze! No właśnie, niech se podpłonie. Płonie, o Jezus, płonie, płonie. Nie podoba mi się to, że ja muszę to robić. Dobra, nie ma żadnej. Mm. Mm-hmm. Kurwa, że ja muszę to zabezpieczyć całą okolicę. Jeszcze są dwa goguśki. Mhm. Dobra. Znowu muszę do góry, znowu muszę do góry. No dobra, magia cięć będzie.
Oh, fuck.
Okej, już jestem. Udało mi się już pozbyć się tych gigantów.
Anderson, I'm here. I... Oh, no.
A! Okej. Została zmumifikowana. Fuck it. Gdzie latareczka? O. No. No to... Co teraz mamy robić? O, już się zgubiłam. Mapa, dziennik w mroku. E, tak, to dalej. Znajdź Hakona, no i zbadaj nowe zagrożenie. Teraz trzeba znaleźć Hakona, bo niestety, no... Pani porucznik została zombifikowana.
Aiden?
I'm here.
Is Anderson with you?
Well, I'm sorry. <clears throat> She's... She's gone, Aitor. She saved my life.
Who's responsible? The freaks from the bazaar?
No, it just happened.
We have to take the windmill back, so I sent troops to the bazaar. We'll put the savages in order. I'm told that the explosions blocked the tunnel, Aiden. I'm sorry. Getting to the center will have to wait.
Yeah, that's all right. I need to get something back first.
No właśnie, musimy poszukać tego naszego Hakona. Co się z nim stało? Towarzyszy z nami to cały czas i go nie ma.
Aiden? You're alive.
And no thanks to you.
The people from the bazaar. They've gone totally apeshit, Aiden. They're massacring the P Ks. They almost got me too.
Ała!
I'll come get you.
No need. Got the G R E key?
I got everything we need, amigo. Come to Sarah and Yana's.
The tunnel to the center is blocked.
I got another idea. Hurry up.
No okej, no. No i super. O! No, zaczyna się trud. Gdzie się trzeba przedostać? Mhm. Mm. Dobra, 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 lecimy, lecimy. Siup.
It'll be no fun to kill me. I'm weak. Let me go.
O! Eee. Chwileczkę, chyba mam coś niewykorzystanego.
Dobra, silny atak też niby, okej. Okay. Gdzieś tu jest? O, fuck. Aaa! Okej, mam go to. Let's go.
Hakon.
Ah, you're finally here. Let's go. When Yana heard you were coming, she grabbed Sarah and they left. Seems they weren't too fond of you.
And where are we, uh...
Oh.
Ah, Waltz! Fucking hell! Ah. Ah.
Mhm.
Calm down, just let me see. Let me see, I'll help.
Ah, fuck! Wait!
I'll help.
Ah!
Show me. Relax, you're gonna pull through. What's that?
Aha.
The wound from the Lazarus? You say you killed Lucas.
If not for those brass knuckles, it would only took a few seconds to do the job. Ah, I thought he was a better fighter. Ah!
The fuck are you saying?
Ah, no point denying it with this wound, right?
So you carved out his tattoo and planted it on Barney.
Ah. Ah, Waltz, he ordered the kill.
You're working with Waltz and you didn't tell me? You piece of shit.
Oh, you don't get it, kid. Waltz would have killed me, you see, like he killed Dylan. And anyone who defies him. I have to get out of here, get it? I couldn't have told you.
Why? You know he's the one who tortured me in the past.
I didn't tell you in order to protect you. So what if you find out something about, about your sister? Waltz will kill you.
Where is he?
Ah, fuck!
Where is Waltz?
Supposed to meet him under the electric car factory in the G R E tunnel. Hey, then I'm fucking dead here, understand? They're gonna kill me.
Okej.
You'd leave me. You'd leave me now.
Give me back the G R E key, Hakon.
Uh, here.
Okay. No tak, pozwól umrzeć, pomóż Hakonowi. Hmm. To jest bardzo ciężka zadatka, bo z jednej strony no nam tu dużo pomagał, ale z drugiej strony no tutaj wyszło parę nieścisłości. Więc no tutaj...
You'll get what you deserve.
Okej, czyli Hakon umiera w naszym przypadku.
And whoever's after you can finish what they started. Either the assassin will get you, or the infected will.
Więc no to jest ciężki wybór.
<laughs> You'll never find your sister. Waltz is going to kill you. Nice, Knowing you, Aiden.
Fuck you.
No dobra, zostawiliśmy Hakona na śmierć.
Aitor. Aitor, come in.
Aiden, tell me what's cooking.
Oh, you have no idea. Barney and Sophie, they didn't kill Lucas. Hakon did.
What? How?
Waltz had him do it. And that completes my part of our deal. Your turn.
Wait. Aiden, did you see Waltz? You know where he's hiding?
It's at the old car factory.
So we're gonna meet there. Waltz is bloody dangerous, Aiden. He's a renegade. We have to get him.
And what about the Central Loop?
The Central Loop will stay put. Waltz won't. Trust me. I'll see you at the factory.
No, też powiedzieliśmy prawdę oczywiście Aidenemu, kto tak naprawdę zabił. No tutaj właśnie tak jak wspomniałem wcześniej.
Aitor, so what do you know about Waltz?
Not much. I heard that years ago he got kicked out of the G R E for running illegal experiments. Now he's the butcher's right hand. We've been looking for him, sure. Been looking for many of them, but maybe something changed and Waltz climbed the ranks.
Why did he want Lucas dead?
<laughs> That's gonna be the first thing I'll ask once we get to him.
No i też tym samym oczywiście tutaj będziemy kończyli, więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia.